Dzień dobry, dobry wieczór. Zyta Czechowska, nauczyciel, pedagog specjalny. Prowadzę również swój ośrodek doskonalenia nauczycieli i jako entuzjastka nowych technologii, ale też trener wdrażam w swojej pracy nowe technologie. A dzisiaj trochę inny temat, bo opowiemy Państwu o dostosowaniach wymagań edukacyjnych. Zgodnie z tym, co powiedziała Jola, mam nadzieję, że jest widoczna prezentacja i wszystko jest tutaj w porządku. Tak jak wspomniałam, drodzy Państwo, dostosowanie wymagań edukacyjnych do indywidualnych potrzeb ucznia. Jako pedagogzki specjalne wiemy doskonale, jak ważne w pracy z uczniami wymagającymi specjalnego wsparcia jest to, aby umiejętnie dostosowywać zarówno metody, formy pracy, jak i obszar, w którym pracujemy z uczniem, ale również środki dydaktyczne, ćwiczenia, zadania, karty pracy, materiały, które przygotowujemy dla ucznia. No i oczywiście ten najważniejszy, ale najtrudniejszy obszar, czyli dostosowania w zakresie sprawdzania umiejętności i wiedzy uczniów. Trochę tak już wyprzedziłam to, o czym będę chciała dzisiaj powiedzieć. Temat y, może niełatwy, ale bardzo potrzebny i drodzy Państwo, więcej na temat wszystkich zagadnień, jeśli chodzi o pracę z uczniami ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, y, szeroko y, upowszechniamy, udostępniamy na naszym blogu specjalni kropka p l. Znajdziecie tam Państwo mnóstwo pomysłów na dostosowania wymagań edukacyjnych, na wykorzystanie nowych technologii w pracy z uczniami ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, ale znajdziecie też tam również mnóstwo naszych inspiracji, jeśli chodzi właśnie o przygotowywanie spersonalizowanych materiałów edukacyjnych. Oprócz tego zapraszamy na stronę specjalni, szkolenia kropka specjalni kropka p l, w zakładce bezpłatne szkolenia, webinary, materiały. Możecie Państwo skorzystać z szeregu webinarów dla pedagogów specjalnych. Zapraszamy też na stronę ośrodka. Zatem, drodzy Państwo, w ostatnim czasie wydaje mi się, że słowo dostosowania jest odmieniane przez, przez wszystkie przypadki na wiele sposobów, dlatego że chyba nie ma w szkole już takiej klasy, gdzie nie byłoby ucznia, który potrzebowałby naszego dodatkowego wsparcia, który potrzebowałby takich dostosowanych, spersonalizowanych oddziaływań, które z mocy prawa nazywamy dostosowaniami wymagań edukacyjnych między innymi.
Dla kogo dostosowania konstruujemy? Warto na początek wiedzieć, że każdy nauczyciel, każdy specjalista, który pracuje z uczniem w szkole, a rozpozna jakiekolwiek trudności, problemy w funkcjonowaniu, ma obowiązek dostosowywać wymagania edukacyjne. I to bez względu na to, czy ten uczeń posiada orzeczenie, czy posiada opinię, czy nie posiada żadnego z tych dokumentów. Dlatego w związku z tym musimy wiedzieć, że dostosowania konstruujemy dla wszystkich uczniów z niepełnosprawnością intelektualną, dla wszystkich uczniów z różnymi niepełnosprawnościami, i to ruchowymi, i ze względu na niepełnosprawność czy wadę wzroku, słuchu. Wszyscy uczniowie oczywiście, którzy posiadają opinię ze względu na dysleksję, czyli uczniowie ze specyficznymi trudnościami w uczeniu się, mają również taką możliwość, aby z tych dostosowań skorzystać. Musimy też pamiętać o tym, że takim wsparciem musimy obejmować uczniów z różnymi deficytami rozwojowymi, dzieci imigrantów, emigrantów, uchodźców, którzy też potrzebują takiego dodatkowego wsparcia i dostosowania wymagań edukacyjnych. Przygotowujemy je również dla uczniów przewlekle chorych, dla wszystkich tych, jak już powiedziałam na samym początku, u których zdefiniowaliśmy, rozpoznaliśmy jakiekolwiek problemy i trudności rozwojowe. Często spotykam się podczas prowadzenia szkoleń, czy jak prowadzimy z Jolą jakiekolwiek warsztaty czy konferencje i mówimy o dostosowaniach, że nauczyciele postrzegają ten obowiązek tylko przez pryzmat uczniów z opinią i orzeczeniem. Absolutnie tak nie jest. Możecie Państwo więcej o tym, w jaki sposób dostosowywać wymagania edukacyjne, przeczytać w rozporządzeniu z dwa tysiące siedemnastego roku w sprawie oceniania, klasyfikowania i promowania uczniów. Tam, drodzy Państwo, jest taki zapis, który mówi: nauczyciel dostosowuje wymagania edukacyjne do indywidualnych potrzeb rozwojowych i edukacyjnych oraz możliwości psychofizycznych ucznia. I nie ma tutaj odwrotu od tego. Myślę, że to nie tylko jest to, że należy dostosowywać wymaganie, nie tylko powinno być podyktowane zapisami z rozporządzenia, ale przede wszystkim taką refleksją pedagogiczną każdego nauczyciela. Uczeń, który nie potrafi pewnych rzeczy opanować, uczeń, który potrzebuje dodatkowego wsparcia, takich spersonalizowanych oddziaływań w zakresie metod czy form pracy, powinniśmy już tutaj obligatoryjnie w taki, a nie inny sposób z nimi pracować, bo to nie tylko ułatwia uczenie się, funkcjonowanie takiego dziecka w szkole, wzmacnia jego motywację do podjęcia wyzwania, ale przede wszystkim pomaga i ułatwia też pracę nam, nauczycielom. Czym są zatem, drodzy Państwo, wymagania edukacyjne? Są sformułowane w oparciu o realizowany przez nas program nauczania i zawsze oznaczają nasze oczekiwania względem osiągnięć ucznia. Wymagania edukacyjne powinny a w zasadzie muszą zapewnić realizację celów edukacyjnych, które znajdziemy oczywiście w podstawie programowej w takim stopniu, w jakim jest to możliwe z uwagi na te u ucznia występujące i trudności, i zaburzenia, i potrzeby. Zatem, drodzy Państwo, tak jak już wspomniałam na początku, te dostosowania konstruujemy dla uczniów z orzeczeniem, dla uczniów bez orzeczenia, z opinią, bez opinii, dla wszystkich tych, u których zdiagnozujemy jakiekolwiek trudności, również takich, u których, którzy posiadają na przykład opinię lekarza o ograniczonych możliwościach, na przykład wykonywane, wykonywania przez danego ucznia określonych ćwiczeń, na przykład na zajęciach wychowania fizycznego. Czy dostosowania wymagań edukacyjnych powinny być zastosowane na wybranych przedmiotach? Nie. Te dostosowania należy przygotować i wdrożyć na każdym przedmiocie. Robi to każdy nauczyciel. Z kim takie dostosowania nauczyciel konstruuje? W zasadzie jest to powinność nauczyciela, ale oczywiście w placówkach, w szkołach, przedszkolach, w w, w których uczy się takie dziecko, z pewnością ze względu na przykład na zespół Aspergera, autyzm czy niepełnosprawności sprzężone, to jest tutaj wynikająca, wynikająca powinność z rozporządzenia, ale również za zgodą organu prowadzącego taki nauczyciel współorganizujący może być zatrudniony dla innych uczniów z niepełnosprawnościami. Może to robić właśnie nauczyciel współorganizujący we współpracy z nauczycielem. Jednak powinno to wyglądać w ten sposób, że to nauczyciel danego przedmiotu przygotowuje dostosowane materiały, ćwiczenia, zadania, karty pracy, kartkówki, sprawdziany, czy też sposoby sprawdzania wiedzy, a nauczyciel współorganizujący ma być wsparciem, może podpowiedzieć, może pomóc, w jaki sposób należy takie, a nie inne dostosowania dla ucznia zaplanować. Oczywiście od pierwszego września mamy również w szkole pedagogów specjalnych, w związku z tym e, możemy tutaj poprosić o wsparcie i o pomoc pedagoga specjalnego, który będzie na podstawie obserwacji, diagnozy, rozpoznania e, potrzeb, umiejętności, ale też przyczyn niepowodzeń u danego ucznia, będzie mógł wesprzeć nas, nauczycieli, w zakresie konstruowania takich dostosowań wymagań edukacyjnych. Wiem, że to nie jest łatwe, szczególnie na początku, kiedy dopiero co poznajemy ucznia i kiedy zaczynamy swoją drogę jako nauczyciele, więc dla młodych nauczycieli pamiętajcie zawsze o tym, że warto zajrzeć do trzech aktów prawnych, które wspierają i będą też pomocne z pewnością przy tworzeniu dostosowanego środowiska dla uczniów wymagających specjalnych potrzeb. I to będzie rozporządzenie z dwa tysiące siedemnastego roku w sprawie organizowania, wychowania i kształcenia osób niepełnosprawnych, niedostosowanych społecznie i z zagrożeniem niedostosowaniem społecznym. Kolejne to będzie też z dwa tysiące siedemnastego i teraz u-, uaktualnione we wrześniu rozporządzenie w sprawie organizowania i prowadzenia zajęć w ramach pomocy psychologiczno-pedagogicznej. Mówię niedokładnie, bo z pamięci jeszcze trzecie rozporządzenie, czyli to, o, który, o którym dzisiaj wspomniałam, czyli to rozporządzenie z dwa tysiące siedemnastego roku w sprawie oceniania, klasyfikowania i promowania. I tam są najważniejsze informacje dotyczące konstruowania dokumentacji i pracy z uczniem ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Natomiast ważne, żebyśmy przed stworzeniem, przed skonstruowaniem tych dostosowań uświadomili sobie, jaki jest ich cel. I zawsze celem dostosowania wymagań edukacyjnych jest to, żeby po pierwsze sprawić, żeby uczniowie wszyscy mieli równe szanse w tym procesie dydaktyczno-terapeutycznym, ale poprzez nasze zabiegi takie metodyczne, merytoryczne mamy sprawić, żeby każdy uczeń miał poczucie sprawstwa, sukcesu, miał szansę na promocję do klasy programowo wyższej i żeby zapobiec wtórnym zaburzeniom sfery emocjonalno-motywacyjnej. Nie wszyscy rozumieją, skąd ta motywacja i skąd ta sfera emocjonalna w kontekście dostosowań. Wyobraźmy sobie, że uczeń, który ma naprawdę niższy potencjał intelektualny, w związku z tym niższe możliwości, trudności w zakresie przetwarzania informacji, pozyskiwania wiedzy, nabywania pewnych umiejętności, rozwijania kompetencji, który ciągle musi tak samo pracować w takim samym czasie, tyle samo wykonywać zadań, chociaż ma niższy potencjał i możliwości i ciągle słyszy, że źle, że jest na końcu, że niedobrze, że niepoprawnie i ciągle otrzymuje ocenę niedostateczną, w pewnym momencie traci motywację do tego, żeby próbować, żeby ćwiczyć, żeby się starać, żeby rozwijać się. I mając takie informacje zwrotne, no oczywiście nie ma, ma nie tylko ograniczoną motywację, ale przede wszystkim no te jego emocje zawsze oscylują w tych, w tych obszarach nieprzyjemnych, smutnych, gdzie no w zasadzie nie ma żadnej, żadnego powodu do tego, żeby być z siebie dumnym i żeby ta jego, to jego poczucie wartości wzrastało. To jest niezwykle ważne, żeby też motywować w taki odpowiedni sposób, nagradzać, wzmacniać, chwalić nawet za mały przyrost wiedzy czy danych umiejętności. Dlatego, drodzy Państwo, warto pamiętać, że dostosowanie polega na modyfikacji procesu edukacyjnego, który ma umożliwić naszym uczniom sprostanie tym wymaganiom, które przed nimi stawiamy. Są trzy obszary i ważne, żebyśmy sobie to zapamiętali, czego dotyczą dostosowania. Po pierwsze, to są warunki procesu edukacyjnego, czyli między innymi zasady pracy z uczniem, które należy dostosować, metody pracy, które wykorzystujemy w codziennej pracy z uczniem, to są formy, które wykorzystujemy, to są środki dydaktyczne, między innymi, prawda? Drugi obszar to jest, to jest zewnętrzna organizacja nauczania. I tutaj musimy pamiętać o tym, aby odpowiednio zaplanować przestrzeń, w której uczeń się uczy, żeby też dostosować miejsce, w którym siedzi, czyli ławkę, naświetlenie, nagłośnienie, wizualizację, dodatkowe sprzęty, akcesoria, które będą wspierały proces dydaktyczny i terapeutyczny. No i ten ostatni obszar to jest, to są warunki sprawdzania poziomu wiedzy i umiejętności. Niezwykle ważny obszar, bo on tak naprawdę tutaj warunkuje to poczucie sukcesu, sprawstwa i też tę możliwość przejścia do klasy programowo wyższej. No i tutaj, drodzy Państwo, musimy bardzo mocno pochylić się nad zmianą wewnątrzszkolnych zasad oceniania, w których uwzględnicie właśnie te, to ocenianie uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi w oparciu o metody, którymi będziecie oceniali, o formy sprawdzania i kryteria oceniania. Pamiętajcie, drodzy Państwo, że to Wy jesteście wyznacznikami i tymi, którzy e, którzy określają sposoby sprawdzania wiedzy i umiejętności. Nie wszyscy uczniowie muszą pisać kartkówki, nie wszyscy uczniowie muszą pisać prace klasowe, mogą, możemy sprawdzić tę wiedzę w, w sposób bezpośredni, ustny, za pomocą wykonania zadania w taki sposób praktyczny. To, w jaki sposób będziemy chcieli uzyskać potwierdzenie od ucznia jego wiedzy i umiejętności, tak naprawdę zależy od jego możliwości. Dostosowujmy w taki sposób, żeby uczeń, który rzeczywiście zna odpowiedzi na nasze pytania, pozyskał jakąkolwiek wiedzę, rozwinął jakieś swoje kompetencje, ma już pewne umiejętności, które nabył, miał szansę się nimi wykazać. Pamiętajmy również bardzo ważną rzecz, że dostosowania powinny raczej jakby dotykać czy dotyczyć głównie form i metod pracy z uczniem, rzadziej dotyczy tutaj to dostosowanie treści nauczania. Jesteśmy zobligowani do tego, żeby wszystkie treści z podstawy programowej zrealizować bez względu na to, z jakim uczniem pracujemy. Zatem dostosowania nie polegają na zmianie treści nauczania, a raczej właśnie na takim dostosowaniu poprzez metody i formy, które będziemy stosowali. Nie schodzimy poniżej podstawy programowej. Jest jeden wyjątek, możemy obniżyć wymagania edukacyjne w kontekście uczniów, którzy mają lekką niepełnosprawność intelektualną i ci uczniowie, drodzy Państwo, mają szansę i prawo do tego, żebyśmy my im tutaj te wymagania obniżyli ze względu na specyfikę ich funkcjonowania i dużo niższy potencjał intelektualny niż u uczniów w normie intelektualnej. Bardzo dobrą praktyką w szkołach jest to, aby przygotowywać taki arkusz oceny i arkusz dostosowań, w którym uwzględnimy jako cała kadra, nauczyciele pracujący z danym uczniem, zarówno jego mocne strony, które posłużą nam do zastępowania, kompensowania tych niżej rozwiniętych, ale też trudności, które posłużą nam do tego, żeby właśnie dostosowywać wymagania edukacyjne. I tak w takim arkuszu każdy nauczyciel może zapisywać dostosowania. Są oczywiście takie praktyki, gdzie to nauczyciele w szkołach zapisują te dostosowania w zakładce specjalne potrzeby, na przykład w dzienniku elektronicznym. Jednak wydaje mi się, że lepszą praktyką jest to, żeby stworzyć taki wspólny dokument, pod którym podpisują się rodzice, nauczyciele, który jest pewną też podkładką do tego, że te dostosowania w kontekście uczniów stosujemy. Pamiętajmy, że my takie dostosowania, które zaplanujemy z uczniami, musimy jeszcze, drodzy Państwo, ewaluować, to znaczy dokonać oceny efektywności tych dostosowań.
I drodzy Państwo, ostatnia rzecz to mianowicie arkusz i takie przykłady dostosowań, które możemy wykorzystać sobie na poszczególnych lekcjach. Niestety nie mam czasu na to, żeby Państwu dać takie przykładowe dostosowania, bo zdecydowanie na, na temat dostosowań piętnaście minut to za dużo. Najczęściej w trakcie trzech godzin szkoleniowych prezentujemy ten temat. Niemniej jednak pamiętajcie Państwo o tym, co powiedziałam. Dostosowujecie pracę z uczniem w taki sposób, żeby łatwiej było mu zrealizować treści z podstawy programowej, zdobyć konkretną wiedzę i umiejętności i to mogą być najprostsze rzeczy typu, że dzielicie Państwo wieloetapowe zadania na wielo takie fazowe pytania, zadania na etapy, że unikacie trudnych poleceń, że oczywiście na przykład przygotowujecie powiększoną czcionkę dla ucznia, na przykład słabowidzącego, że niwelujecie dystraktory w klasie, które utrudniają skupienie uwagi, że pozwalacie uczniom pracę na konkretach, że też przygotowujecie na przykład plany aktywności dla ucznia ze spektrum autyzmu, że przygotowujecie instrukcje i wiele, wiele innych dostosowań. Gdybyście Państwo poszukiwali jeszcze wsparcia w zakresie dostosowań, zapraszam Państwa na naszego bloga, ale również na naszą stronę ze szkoleniami, z materiałami. Tam mnóstwo takich i teczek, i opracowań, które może, z których możecie po prostu skorzystać.